Referendum aborcyjne. Robić czy nie robić?
Mm, aha. Niech kolejny mężczyzna się wypowie na ten temat.
Ale najpierw analiza rzeczywistości. Skąd się biorą rzeczy? Czy rzeczy spadają z nieba? Nie. Rzeczy biorą się z działania. Jeśli coś chcemy, to musimy to sobie załatwić. Skąd się bierze prawo? Czy prawo cudownie pojawia się w Księdze Praw? Nie. Prawo bierze się z działania polityków w Sejmie. Jeśli coś chcemy, to musimy sobie załatwić takich polityków w Sejmie, którzy spełnią nasze oczekiwania. Skąd się biorą politycy w Sejmie? Czy oni się tam rodzą? Albo czy się tam włamują? Nie. Politycy trafiają do Sejmu w wyniku naszego łaskawego przyzwolenia. Jakiś typ albo typiara mówi, ja chcę do Sejmu. I my sobie decydujemy. Ty typiaro tak, a ty typie nie. Jeśli chcemy mieć polityków, którzy są przeciwko prawu do aborcji, głosujmy na PiS albo na Konfederację. Jeśli chcemy mieć polityków, którzy udają, że nie są przeciwko prawu do aborcji, głosujmy na Hołownię albo na P S L. Jeśli chcemy mieć polityków, którzy popierają prawo do aborcji, głosujmy na Lewicę albo na nawróconego na europejskim Erasmusie Tuska, który obiecuje nawrócić resztę dziadów z P O.
Ale lewaków i rzekomo nawróconych liberałów jest za mało.
Więc możemy dalej zaklinać rzeczywistość, wychodząc na ulicę bez żadnego planu i powtarzać, że o prawach człowieka się nie dyskutuje. Takie zachowanie to nie jest polityka, tylko edukacja. Polityka to coś, co przynosi efekt zaraz. Edukacja to coś, co przynosi efekt za kilka lat. Jeśli akceptujemy aktualny stan prawny, to możemy sobie pozwolić na idealizm i przez kilka lat kruszyć mizogińskie skorupy na mózgach dziadów z Hołowni i P S L. Ale jeśli mamy problem z tym, że polskie kobiety są torturowane i niektóre z nich umierają, to musimy skupić się na rozwiązaniach politycznych. Czyli przestać marzyć o świecie, który nie istnieje i skupić się na tym, co jest możliwe zaraz.
To mamy robić to referendum?
Mamy być skuteczni w ochronie polskich kobiet przed torturą niechcianej ciąży. Czy w kolejnym Sejmie będziemy mieć tylu reprezentantów, żeby uchwalili prawo dające kobietom prawo do aborcji, a potem odrzucili weto prezydenta z PiS, a potem zmienili konstytucję, gdy Trybunał z PiS zakaże zmiany prawa? To zależy od nas. Jeśli to dla nas ważne, przekonujmy nasze rodziny i naszych sąsiadów, żeby nie głosowali na PiS, Konfederację, Hołownię i P S L. Może się uda. Ale jeśli nam się nie uda, jeśli nie zorganizujemy się tak, żeby mieć w Sejmie tylu reprezentantów, ilu potrzebujemy, to musimy rozważyć plan B. Plan B nazywa się tak dlatego, że nie jest planem pierwszego wyboru. To plan awaryjny, kiedy nie spełniły się nasze marzenia o wyedukowanych i empatycznych politykach w Sejmie, ale i tak chcemy przerwać torturowanie polskich kobiet. Plan B to referendum. Twierdzenie, że o prawach człowieka się nie dyskutuje, to przywilej osób, których zdrowie i życie nie jest zagrożone. Mam przekonanie, że rodziny zmarłych kobiet byłyby wdzięczne za każde nasze działanie, które mogło uratować ich życie. Decyzja kobiet o aborcji to tylko ich sprawa. Ale sytuacja, w której teraz są polskie kobiety, to sprawa nas wszystkich. To odpowiedzialność całego społeczeństwa, żeby zmienić prawo na takie, które nie skazuje kobiet na torturę niechcianej ciąży. To odpowiedzialność również nas, mężczyzn.
Hmm.
Mm.
Jeśli narzędziem do wprowadzenia tej ochrony jest referendum, to również mężczyźni muszą się zaangażować w głosowanie, a wcześniej w promowanie udziału w tym referendum, a wcześniej w promowanie organizacji tego referendum. Więc teraz każda z nas, osób, musi zdecydować. Chcemy bronić demokratycznych ideałów, czy chcemy bronić torturowanych kobiet? Historia ostatnich lat pokazuje, że jesteśmy w sytuacji, w której możemy wybrać tylko jedną opcję. My nie mamy nic do stracenia. Już nie mamy należnych nam praw. Właśnie dlatego musimy o nich dyskutować, ponieważ dyskusja, również w referendum, to szansa na zdobycie tych praw. Jak już je zdobędziemy, to wtedy będziemy mogli wygodnie odmawiać dyskusji. Wtedy nikt z powodu naszej odmowy nie umrze. Lepiej mieć prawa człowieka w wyniku referendum, niż wcale nie mieć praw człowieka.
Dobra, róbmy trudno.
Stop! Ostrożnie. Jest powód, dla którego Hołownia i P S L chcą zrobić takie referendum. Oni nie chcą w pragmatyczny sposób doprowadzić do ochrony polskich kobiet przed torturą niechcianej ciąży. Łatwo to sprawdzić, pytając ich, jak sami zagłosują w takim referendum. Albo co będą rekomendować milionom swoich wyborców. Każda odpowiedź inna niż popieram prawo kobiety do decyzji do dwunastego tygodnia ciąży pozycjonuje ich jako naszych przeciwników w tej sprawie. Więc zamiast dyskutować z nimi o narzędziu, jakim jest referendum, zapytajmy ich o cel, do którego to narzędzie ma nas doprowadzić. Odpowiedź dziadów z katoprawicy nie będzie zaskoczeniem. A to znaczy, że jeszcze trudniej będzie reprezentującym nas politykom wprowadzić oczekiwane przez nas prawo. Dlatego musimy działać. To nie znaczy manifestować nasze emocje na marszach. To nie znaczy zaklinać rzeczywistość hasłami o prawach człowieka. To znaczy przekonywać ludzi do decyzji politycznych. Plan A. Pozbywamy się z Sejmu mizoginów z Hołowni i P S L. Jeśli znacie kogoś, kto na nich głosuje, to przekonajcie ich, żeby głosowali na osoby popierające prawo do aborcji. Plan B. Negocjujemy z mizoginami z Hołowni i P S L. Dyskutujemy, kiedy to referendum ma być, jakie ma być pytanie, jaka ma być wcześniej kampania edukacyjna. Jak to wszystko sobie ustalimy i będzie nam pasować, to wtedy zgodzimy się na referendum. A jeśli nie będzie nam pasować, bo na przykład będą mówić kato przemocowe hasła o życiu od poczęcia i nienarodzonych dzieciach, to przestaniemy z nimi negocjować i będziemy czekać cztery lata, żeby jeszcze raz spróbować zrealizować plan A, czyli pozbyć się takich osób z Sejmu. Niestety przez ten czas wiele kobiet straci zdrowie i życie, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, że zrobiłyśmy wszystko, żeby je uratować. Jeśli nie chcesz iść do urny, żeby walczyć o prawa kobiet, to idź do urny, żeby wybrać polityków, którzy będą walczyć o prawa kobiet. Każde wybory to referendum, w którym odpowiadamy na pytanie, jakiej osobie powierzasz misję decydowania o naszej wspólnej przyszłości. Mamy problem do rozwiązania i musimy rozwiązać go teraz. Nie ma znaczenia, w co wierzysz. Znaczenie ma to, co zrobisz, żeby go rozwiązać. Znaczenie ma polityka.